Ziemniaki, cebula, kalafior. To tylko niektóre warzywa, jakie znamy. Ale to, co tutaj znalazłam, to przechodzi wszelkie pojęcie. Burak olbrzym. Burak olbrzym to tylko to, co tu widać. To nic jeszcze jest. Bo to, co jest pod ziemią, to jest prawdziwy skarb. I teraz pokazać wam chciałam tego buraka, jak to, co tam jest, co tam się dzieje, to tam zaraz pokażę. I to, co znajdujecie nad ziemią, to również jest fascynujące. Dlatego tak.